A ty kurwa. Jestem od Bambo, ty kurwo jebana. Wiesz, z kim rozmawiasz? Jestem od Bambo. Torba, pierdolony, ciasny garnitur jebana suka uszyła.
Swędzi.
Kurwa za suka uszyła za ciasne. Kurwa stary, kurwa uszyła za ciasny garnitur, swędzą ja jak skurwysyn.
A ty masz jaja wielkie, kochane.
No w chuj, kurwa torba.
Ty Stasiu, właśnie mamy roz...
Ty, już wszyscy siedzą, rosół wpierdalają.
Jak rosół wpierdalają?
No nie wiem, coś im się pojebało. Ta, zaczęli od poczęstunku. Pierdalamy z tej stypy jebanej?
Grzecznie trochę, ty, zachowuj się, kurwa.
Zamknij pizdę, śmieciu jebany.
No, lepiej uważaj, kurwa, tańczysz.
Starą ci zaraz zarucham. Zarucham ci kurwę matkę, frajerze.
No.
Daj mi helkę, ja mam licencję.
Ej!
Co ty robisz?
No i za, no i za, zajebie ci matulę. Dzięki za pięćdziesiąt gwiazdek, Rafał.
Ty, gonią mnie jakiś typ.
Wszyscy kurwa ręce w tym sklepie, bo was zabiję. Wszyscy kurwa łapy, łapy, wszyscy kurwa. Ręce, ręce kurwa, szybciutko, rączki do góry.
Kupuję garnitur teraz, nie mogę.
Pizdę zamknij, kurwa, ręce do góry.
Mówię, że kupuję garnitur.
Wyjebać ci?
Ale to co ty mówisz, żebym zamknął pizdę, jak ja nie mam pizdy?
Wychodzisz w czarnej koszulce, kurwo.
Szmato jebana.
Czekaj,
kurwa odjeżdżam. Wypierdalaj z tego kurwa w czarnej koszulce i czarnej czapce, wypierdalaj z tego sklepu, bo cię tutaj zabiję, kurwo.
Nie, bo się boję. Wypierdalaj stąd, kurwa, nie przyporobisz.
O! O kurwa.
Co on zrobił?
Odjebał kwas, kurwa.
Weź dzieciaka. Szmato jebana, będziesz uciekał.
Kurwa, łysy, ty idiota jesteś. Przypomnę sprowadzasz.
Dobra. Y...
Swojego odjebał.
Ale się odjebał.
Co się stało?
No w ogóle strzelili?
No,
No leży łysy rozjebany.
no ale jeszcze ktoś, nie?
Tak.
Od nich? Typ padł? <laughs> Trochę niefortunnie.
Taki.
Dobra kurwa, ręce. Future hands up, wszyscy. Rączki, rączki ładnie. Plecami pod ściankę.
Przynajmniej pozwolili nam się ubrać.
Lewo, prawa. Lewo, prawa.
A ty kurwa.
Szmato jebana.
Ech, twoja matka.
O, moja matka.
Nie trafiłem kurwa z ba w banie z takiej odległości. Patrzę na powtórkę, fajnie to wyglądało. A auto mi kroi, <laughs> chuj jebany.
Kurwa, musicie strzelać.
Wszyscy?
Co zajebali Audi.
No.
Ja się wykrwawiam. Wykrwawiam. Że złomują mi? Okej. Nic nie da, nie będę każdemu na wyspie mówił, że znam Jokera, przecież to jest bez sensu. Ej, ale nie mogę trafić nigdy w banie. W ogóle Joker miał mi podesłać serwer, w sumie podesłał, ale jeszcze nie weszedłem deathmatch, nie? Że będę sobie ćwiczyć strzelanie z broni, rozrzuty, yy, rozrzuty z broni, takie rzeczy.
Dobra, jebani różowi przebierańcy od karła. Jeszcze raz, kurwa, jakiś kłekłek lepka, kurwa, czy Bigi Ben, czy inny zjeb zbliży się do, kurwa, przyjaciół od Bambo. Będziecie gwałceni, będziecie pierdoleni, będziecie ruchani każdego dnia, rozumiesz?
Nie znam gości.
Kurwa, Carlito twoją furą popierdala, co ty mi nie powiesz?
Klucze kupił.
Że to fura Stasia. Więc kurwa, szmaty jebane. Jeszcze raz dotkniecie kogokolwiek od Bambo. Jeszcze raz im w czymkolwiek przeszkodzicie, a was kurwa zabijemy, rozumiesz?
Tak.
Rozumiesz to, kurwo? Teraz ładnie przepraszasz za kolegów.
Wypierdalaj się.
Tak was kurwa będziemy.
Dobra, wezmę medyka.
<laughs> Złomują? Chuj tam, e, Camaro mi Natalia da.
Co? A medyk, kurwa.
Kurwa, medyka se wezwałem. Od Bambo są, tak? A kto to jest Bambo? Bambo. <laughs> O chuj. <laughs> Każdy ma pozwolenie na, na C K dla niego? Okej. Bambo. Ja jestem od... Jestem od Bambo, ty kurwo jebana. Wiesz, z kim rozmawiasz? Jestem od Bambo.
Chłopaczku, jak czegoś nie rozumiesz, zadzwoń sobie kurwa do Bambo. Wszystkiego dowiesz.
No dzisiaj jeszcze tam trochę coś się pojawiło, ale tak to jest raczej cały dzień spokój. Co tam Hugo u ciebie?
A co pan tak strzela w kolegę?
Co?
A ja musiałem sobie marynarkę zapiąć, bo jakaś taka napięta atmosfera się robi.
Ładno to masz, ładny ten strój.
Co tam, Stasiu?
Wiesz jak jest.
Kurwa, zaschło mi w nosie.
Co poradzisz?
Ja pierdolę.
A mam fryzurę
O, sorry.
Psikanie do nosa?
I brodę.
Mam w aucie, mam w aucie.
Nieźle.
A, wyjebane.
Torba, pierdolony, ciasny garnitur, jebana suka uszyła.
A pana co tak swędzi?
Kurwa, za suka uszyła za ciasne.
O,
O, chyba na Hugo jakaś chętka.
Kurwa, nie wytrzymię już.
no to co, to bo jedziemy się przebrać, co?
Kurwa, wiesz co, nie, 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 bo to... Nie, bo to na, na miarę szyty.
Ale to może koszulę chociaż rozpiąć, co?
No jest rozpięta. Marynara, a koszuli nie, bo będzie bebzun widać.
Koszulę. No ale to może jakiś muchę, krawat założyć?
Nie, nie, wezmę kurwa, zrobię może dziurę po cichu w wywiecznik, może nie będzie widać.
To pod pachą te, w marynarce taki system kuli.
Ale ja o, o jajach mówię.
Jak... A, to na jaja to ja nie pomogę.
Chłopie, torba swędzi, ugnia, ugniata, ugniata.
Cześć, Józef.
Cześć Natalii.
Ugniata jak skurwysyn na jajach, no kurwa jebana, jak swędzi.
Co tam? Stasiu!
Chodź, pytam.
Dobrze, dobrze. Ja rozumiem chłopa, no jak go kurde torba swędzi, to nic nie poradzisz.
Siema. O, jest i broda. Ogarnął się.
Kurwa, chłopie.
Co tam, Józef? Kiedy jakieś...
Siemanko, broda.
O, zobaczymy, mam nadzieję, że niebawem.
Siemanko.
Kurwa, jak mnie chuj swędzi.
To się podrap.
Hejka.
Ej.
Cześć.
<laughs> To nie do mnie. <laughs> Kurwa, ja bym walił w pizdę na takim weselu, jakby mnie tak traktowali. Więc to tak nie pozwolił być olewany.
Wstyd tak tutaj przed ludźmi pokazywać.
Przejebane jest to życie.
No.
Ta, kurwa stary, kurwa uszyła za ciasny garnitur, swędzą ja jak skurwysyn.
A ty masz jaja wielkie, kochane.
No w chuj, kurwa torba.
Ty, Stasiu, właśnie mamy rozkminę, nie?
No, no, no.
Bo ja stwierdzę, że baba to jest taki dodatek do gry, nie? I najdroższe w tym wszystkim jest kurwa to, że trzeba cały czas za D L C płacić.
No.
Czy to jest pra-, czy to jest prawda?
No raczej. To jest szczera prawda.
I raz w miesiącu z bossem walczysz przez tydzień, no a potem jak, jak na przykład nie będziesz walczył z bossem przez tydzień,
To masz mini update'y
No.
no to masz mini update.
co, co miesiąc. Co miesiąc, tak do dziewięciu miesięcy.
No. Ta.
I po dziewięciu miesiącach dostajesz ła- łatkę na D L C.
Nie oszukujmy się, baba w dzisiejszych czasach suszy, służy i wyłącznie do tego.
<laughs> Ej, ale to dychy!
Sorry.
O.
Jo dupia. Jak tam?
Tej, bądź w gotowości, byku, bo ja czuję, że mnie mogą stąd powinąć.
Czemu chcę cię powiedzieć?
Kurwa, sorry. Eee, <clears throat> dzisiaj jakieś kurwy na mieście zaczęły łapać każde różowe auto. Strzelili, strzelili mi w stopę na sklepie z ciuchami i powiedzieli coś o jakimś kurwa Bambo.
A moje nie. No jest bombo.
Że karzełek coś, że karzełek odpierdolił lipę dla Bambo.
Bambo tylko Jumbo.
I złomują każde auto różowe i jeszcze ładują kurwa z kopyta w stopę strzelają.
Uuu.
Uuu, żebyście nie prowadzili.
Ta, i ponazwali mnie kurwą, szmatą, śmieciem i mnie wyrzucili na śmieci.
To trzeba było ich jechać.
No jak chłopów dziesięciu na śmieci mnie wyrzucili.
Jebnięci.
No.
To są tak zwane atencjometry, się to tak nazywa.
To wyjebało poza skalę chyba.
Mi się wydaje, że oni tu będą.
No, może tak być. Będą tu?
Na bank.
A to czeka się nie miał niespodzianka.
No to kałacha przygotuj.
Nie mam. W domu.
Jak nie masz?
No w domu.
No to, to co, ja mam strzelać? Ja nie mogę.
Jak nie? Musisz.
Jo dupia.
Ja mam tylko pistolet ze sobą, bez zezwolenia.
No to schowaj.
No przecież kazałeś mi strzelać.
Ale to później. Jak będę trochę dalej.
Myślałem, że teraz.
A do kogo ty chcesz teraz strzelać?
Do ludzi.
Aha. A czemu ty masz różowe dredy?
Yy, bo mam różowe auto.
No w sumie. Z karbonową maską.
Ta. Patrz.
Ni chuj, ni w oko ta maska.
Patrz.
Jo dupia!
Mam jeszcze dres różowy.
No w sumie.
I co? Wyjebane tak szczerze na ten jakiś ślub.
No trzydzieści minut i się ma, nie?
Ta.
No tak. Tak tylko żeby być.
Kto przyjechał?
No teraz to bananowcy.
Tu, jakiś bogol. A dobra, to ten przygłup.
Nie, bananowiec jebany.
A.
To ze szpitala chyba przygłup taki.
Mm. Mm-mm.
Mechanik oczywiście.
To jest mechanik.
A, a.
Panie.
Kurwa dupa dzwoni. Co?
No chodź, bo już wszyscy siedzą.
Idę. Ty, już wszyscy siedzą, rosół wpierdalają.
Jak rosów wpierdalają?
To już po, już po weselu?
No nie wiem, coś im się pojebało. Ta, zaczęli od poczęstunku.
Już jest...
<laughs>
To od wódki by zaczęli.
Co?
To od wódki by zaczęli, a nie jakiś rosół.
Wódka?
No tak.
Idę się drapać po jajach przy nich.
Dobra.
Te wspólne no. wypady, te imprezy, chodzenie gdzieś po mieście, bawienie się.
Człowieku, a wiesz co teraz będzie, jak on z nią będzie ekspił na gildii?
To wiem.
To już nie będzie ten sam człowiek. Zobaczysz, za dwa tygodnie niestety przefarbuję te włosy.
Jackiego Masona. Ktokolwiek uważa, że małżeństwo to układ pół na pół, nie zna się albo na kobietach, albo na ułamkach. Także Arkadio, wkopałeś się w to szambo.
Mądre słowa.
I musisz, i musisz teraz, i musisz teraz w nim dumnie trwać. Ja wam serdecznie gratuluję. Mam nadzieję, że to jak was zawsze miałem okazję zobaczyć, widzieć i e, podziwiać takich radosnych oboje, że to będzie wszystko trwało, że wszelkie problemy będą was omijały, a a chyba mogę wszystkich w tym momencie zaprosić na imprezę weselną.
hmm?
Z mojej strony życzę wszystkim dobrej, wspaniałej zabawy i pamiętajcie, że ten dzień jest Arkadio i Noemi i to dla nich tu się spotkaliśmy, także jeszcze raz wielkie gratulacje dla pary młodej.
Kogo?
Dobrze!
Za jasno mi to kurwa zrobili.
Podskocz.
Pogczampy widzowie.
O!
O! Ale wyjebano przodu chyba pidzie się chce.
Ojejku, tragedia.
Jo, dupia.
Ale to miało być bicie brawa, a nie czegoś innego.
Idziemy, Roxana.
Nie widziałaś?
Stasiu.
Ty też chcesz usypiać na swoim ślubie tej...
Pierdalamy z tej stypy jebanej?
Grzecznie trochę, ty, zachowuj się, kurwa.
Zamknij pizdę, śmieciu jebany.
No, lepiej uważaj, się, kurwa, tańczysz.
Starą ci zaraz zarucham. Zarucham ci kurwę matkę, frajerze.
lepiej, No,
Dobrze, drodzy goście, od razu powiem, że będziemy lecieć w konwoju. Lecieć, bo przelecimy wszyscy helikopterami.
Kurwa, zachowuj się, kurwa.
Do Wenus, gdzie będzie impreza.
kozaka, kurwa,
Więc wszystkich pilotów, licencje I M S-owskie, policyjne proszę ze mną. Będziemy wydawać helikoptery. Pierwsza poleci parę razem ze mną.
Ja mam Ej, rozmazuję ten aparat, chuj, nie?
Ja mam licencję.
Michael, leć.
No proszę.
Trochę, trochę jest tych pilotów.
Gdzie jest ten
Mam, no przecież wczoraj latałem samolotem.
Tylko że na środku tu jest.
Poszedł tam.
Tomek, chodź. Ale po pijaku się nie liczy.
To teraz życzenia czy później?
Mówi.
Chodź Tomek, Tomek, napijemy się, chodź. Jezu, ten już go, ten
No to, a po co ten, on jak se pojadą, to...
Później, później.
Co tam?
O cholera.
Odjebie tę kurwę. Zaczęję się tu. Dobra, zakładaj komin.
Ty, Alex, co odholował auta?
Jak będzie szedł, to mi mów.
No i chuj.
Ale ja nie wiem, o kogo ci chodzi.
Czekaj.
Daj mi helkę, ja mam licencję.
Ej!
Co ty robisz, człowieku?
Stasiek, kurwa, coś ty narobił!
Co się,
To nie ja.
Co się kurwa stało?
No to ten, dobra, siemanko,
A ten-
Koniec przyjęcia.
Koniec przyjęcia, postrzelił, wyjebał.
<laughs> Jak nie on? To on. Ty, kurwa, masz jakąś furę, spierdalamy, bo nas powiną, chodź. Chodź, spierdalamy, kurwa. <laughs> Chuj im w dupę w te kurwa wesele jebane. Spierdalamy się najebać, stary.
No.
Gdzie jest auto? Kurwa, dupa mi za G P S-y. Ale będę miał przejebane. Ty, mam furę? Ty, kobieta dzwoni, chłopie. Co?
Czy możesz tu kurwa wrócić i nie odpierdalać takich rzeczy?
On, to on mnie wyzywał, nie?
Ale to nie on kurwa cię wyzywał.
To który?
Nieważne który, ale nie on.
To już wracam, szukam go.
Nie kurwa, nie szukasz go i masz się ogarnąć.
Dobra. No już idę.
Wiesz co, jak chcesz, to możesz lecieć na inną dzielnicę albo iść spać, bo ja idę spać.
Czemu idziesz spać?
No bo...
Musimy poczekać chwilę.
Obrażasz się?
Nie, po prostu ktoś mi coś powiedział i ja nie mam zamiaru być na tym ślubie.
A co ci ktoś coś powiedział?
Ktoś mi Podbiegł do mnie, zaczął się na mnie krzyczeć za to, co zrobiłeś, wyzywać mnie, że się kurwię,
Jedna osoba jeszcze do mnie może. Bo Albo no,
Aha.
więc ja nie mam zamiaru.
A która to?
Nieważne kto i tyle.
Baba, facet.
Jak chcesz.
Ja ten wezmę.
Nie powiem ci kto, jak chcesz, to...
Chociaż powiedz, czy facet, czy kobieta, bo...
Facet.
Facet. Tak frajer jebany.
Dlatego jak chcesz, to idź spać, idź na inną dzielnicę. Ja idę spać po prostu.
Dobra.
Nie, tak.
Siemanko.
No, ty, nie, ty jesteś ślepy? Tu.
U nas są jeszcze dwa wolne miejsca.
O, tu.
Którym?
Pierwszy przy budynku.
Najbliżej.
Lecimy, kurwa, chuj tam.
Uwaga.
Siadajcie, kurwa, nie ma czasu.
Ej,
Tak, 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 proszę śmiało.
Różowy.
Co tam?
Lubisz strzelać?
Lubię strzelać.
Zajebiście, postrzeliłeś tamtego chłopa?
Słucham?
Postrzeliłeś tamtego chłopa?
Jasne, że tak. No i, za, no i za, zajebie ci matulę.
No. Tak to jest, jak się
Przykra sprawa.
Dobra, chuj mu w dupę.
A, pa pakuj się ktoś. Broda.
Ter, dawaj tu do nas.
No bro, bro.
Ty kurwo.
Kurwa, co to ma być?
To on!
Robicie?
To on strzela z długiej.
Rozjebany jesteś.
Nie gorzej niż ty.
No lećcie, lećcie.
tak,
Ile jeszcze osób? Jeszcze dwie helki, tak?
Dexter?
No,
Nie, nie znam żadnych Dexterów, kurwa, to mnie jakieś pety obchodzą.
W jedną.
W ogóle dziwię się, że wiecie, kto to kurwa jest.
Dobra.
Dobra.
Dexter to bajka kurwa kiedyś była, wiecie?
Wsiadajcie, Jeszcze jedna helka będzie potrzebna.
Powinna kamera się ogarnąć już. Spierdalam z tego wesela.